Po pięciu z rzędu ligowych przegranych Ruch Radzionków przerwał fatalną passę, remisując na swoim boisku z rezerwami Górnika Zabrze. Wynik 1-1 przyjęto w ekipie żółto-czarnych z dużym niedosytem, bo zwłaszcza w drugiej połowie starcia z drugim zespołem Ekstraklasowicza Cidry zdecydowanie dominowały na boisku, rażąc jednak przy tym nieskutecznością pod bramką przeciwnika. Kolejnym wyzwaniem dla broniących się przed spadkiem z trzeciej ligi zawodników trenera Kamila Rakoczego miało być tymczasem spotkanie z absolutnym liderem tabeli, Górnikiem Polkowice. Szkoleniowiec Ruchu na Dolny Śląsk nie mógł zabrać kontuzjowanych Mateusza Hermasza i Tomasza Harmaty oraz pauzującego za żółte kartki Michała Staszowskiego. Brak ostatniej dwójki znacznie ograniczał pole manewru przy zestawianiu linii defensywnej, co gorsza, już na przedmeczowej rozgrzewce uraz wyeliminował z gry w Polkowicach kolejnego stopera Kamila Banasia. W tej sytuacji duet środkowych obrońców tworzyli Patryk Wnuk i Marcel Gieroń. Mecz na ławce rezerwowych zaczął wciąż wracający do formy Robert Wojsyk, którego w ataku zastąpił Michał Szromek. Kamil Rakoczy poczynania swojego zespołu obserwował z trybun, co było konsekwencją wyrzucenia go przez arbitra z ławki rezerwowych podczas ubiegłotygodniowego meczu z Górnikiem Zabrze. Już w pierwszej minucie meczu gospodarze spróbowali wstrzelić się w bramkę Dawida Stambuły po rzucie wolnym. Piłka wylądowała przed polem karnym pod nogami Marka Opałacza, ale jego uderzenie okazało się mocno niecelne. 5 minut później na połowie przeciwnika znaleźli się Radzionkowianie. Dawid Krzemień zagrał do Marcina Trzcionki, ten podał futbolówkę do Aminy Bułdigi, który jednak nie zdołał celnie wykończyć akcji zagraniem do Michała Szromka. Skończyło się zatem bez uderzenia na bramkę Górnika Polkowice. Właśnie dokładności brakowało żółto-czarnym w pierwszych fragmentach spotkania, nie brakowało jej za to gospodarzom, którzy w 8 minucie wyszli na prowadzenie. Dominik Raziemski zagrał wzdłuż bramki Ruchu Radzionków, kończył akcję Kamil Wacławczyk i Górnik Polkowice wygrywał 1-0. Źle zaczęło się zatem to spotkanie dla żółto-czarnych, zgubił Mateusza Pietrygę kapitan Polkowiczan i on dał liderowi pierwszego gola.
Minutę później mogło być 2-0 dla gospodarzy, ale Dawid Stambuła w świetnym stylu wygrał pojedynek z Mariuszem Szuszkiewiczem. Goście spróbowali odpowiedzieć z rzutu wolnego po faulu na Aminę Budidze. Mocno z dystansu uderzył Andrzej Piecuch, ale poradził sobie z tą próbą Jakub Kopaniecki. To jednak wciąż piłkarze trenera Enkeleida Dobiego byli stroną dominującą. W 18 minucie powinni wygrywać różnicą dwóch goli, ale piłkę nad poprzeczką przeniósł Kamil Wacławczyk. Polkowiczanie mieli jeszcze rzut rożny, po którym na bramkę uderzał Marek Opałacz. Poradził sobie z tym Dawid Stambuła, ale był bezradny wobec dobitki Szuszkiewicza. Piłkarza Górnika otaczało w tej sytuacji aż czterech obrońców Ruchu, mimo to najskuteczniejszy snajper całej ligi znalazł sposób na skierowanie piłki do bramki. Mimo dwubramkowej przewagi gospodarze nie rezygnowali z atakowania i w dosyć łatwy sposób przedostawali się pod pole karne Cidrów. Sytuacja gości skomplikowała się jeszcze mocniej w 29 minucie, po tym jak Dawid Stambuła wznowił grę od bramki, walkę o górną piłkę wygrał Rafał Karmelita, nie zdołał przeciąć jego zagrania Marcel Gieroń, a Patryk Wnuk sfaulował uciekającego mu Macieja Bancewicza. Arbiter nie miał wyboru, musiał ukarać czerwoną kartką stopera Ruchu, który w nieprzepisowy sposób zatrzymywał przeciwnika wychodzącego na czystą pozycję. Na strzał z rzutu wolnego zdecydował się Bancewicz, ale kopnął zbyt wysoko, by umieścić piłkę w bramce. Po czerwonej kartce dla Wnuka lukę w środku obrony próbował załatać Daniel Sroka. Ruch nie chciał jeszcze wywieszać białej flagi w 36 minucie. Marcin Trzcionka podawał w pole karne, ale stojący tam Michał Szromek był na spalonym. 4 minuty później idealną szansę na gola numer 3 mieli gospodarze. Po strzale Mateusza Bancewicza Dawid Stambuła wybił piłkę pod nogi Karmelity, ale ten w świetnej sytuacji przestrzelił. Kilkadziesiąt sekund później sił z dystansu spróbował Szuszkiewicz. Stambuła odbił piłkę do boku, dopadł do niej Karmelita, podał do Bancewicza. Bancewicz lewą nogą w światło bramki nie trafił. Tuż przed końcem pierwszej odsłony goście mogli mówić o sporym szczęściu. Szuszkiewicz powalczył o piłkę w środku boiska, podał ją do wybiegającego na pozycję Bancewicza. Bancewicz został sfaulowany przez Marcela Gieronia. Zdaniem arbitra stało się to jednak przed linią pola karnego Ruchu. Stoper Cidrów obejrzał żółtą kartkę, a Bancewicz z 16 metrów minimalnie przestrzelił. Radzionkowianie na przerwę schodzili z dwubramkową stratą do przeciwnika i ze świadomością problemów, którym trzeba było spróbować zaradzić po zmianie stron. Na drugą połowę wrócili z trzema korektami w jedenastce. Z boiska zeszli Amine Boudiga, Andrzej Piecuch i Michał Szromek. Pojawili się na nim Mikołaj Łabojko, Szymon Małecki i Kamil Kopeć. Ale to wciąż gospodarze byli stroną dominującą. 50. minuta. Wacławczyk uwolnił się spod opieki Pietrygi, podał do Szuszkiewicza, po którego uderzeniu piłka trafiła w Marcina Trzcionkę i wyleciała na rzut rożny.
Po dośrodkowaniu z narożnika boiska Maciej Kowalski-Haberek trafił w stojącego na linii strzału Dominika Radziemskiego. 2 minuty później kolejny korner przyniósł Polkowiczanom trzeciego gola. Mateusz Magdziak trafił co prawda w Marcina Trzcionkę, ale z najbliższej odległości piłkę do siatki wbił Szuszkiewicz. Po tej akcji stało się jasne, że grający w osłabieniu Radzionkowianie będą mieli olbrzymie kłopoty ze sprawieniem ewentualnej niespodzianki w Polkowicach. A rozpędzeni górnicy mieli ochotę na strzelanie kolejnych goli. 60. minuta, Radziemski dośrodkowuje w pole karne, kończy całą akcję Piotr Azikiewicz. Tym razem jednak trafienie nie zostaje uznane ze względu na spalonego. Minutę później to Azikiewicz dośrodkował na głowę Radziemskiego, którego uderzenie okazało się niecelne. 65. minuta, Martin Zekwueme podał do Kowalskiego Haberka, ten wycofał w okolice 16 metra, gdzie kończył całość niecelnym uderzeniem Marek Opałacz. Niespełna 5 minut później dość swobodnie piłkę przed polem karnym Ruchu rozegrali Polkowiczanie. Bancewicz podał do Szuszkiewicza, strzał Szuszkiewicza nie sprawił jednak problemów w Stambule. W 72 minucie było już jednak 4-0 dla gospodarzy. Piłka dośrodkowana z prawej strony boiska trafiła pod nogi Azikiewicza. Azikiewicz trafił w słupek, ale skutecznie dobijał to uderzenie Wojciech Galas. To już trzeci raz w tym meczu, gdy obrońcy Ruchu po strzale przeciwnika pozwalają na celną dobitkę któremuś z rywali. Kompletnie rozbity Ruch minutę po stracie czwartego gola omal nie dopuścił do straty kolejnej bramki. Po rzucie rożnym przepuścił piłkę pod nogą Marcin Trzcionka, ale kapitalnie na linii przy strzale Magdziaka reagował Stambuła. Po kolejnym kornerze i uderzeniu Macieja Bancewicza Stambuła był już jednak bez szans, kompletnie pozbawiony opieki na linii 16 metra zawodnik Górnika podwyższa prowadzenie swojego zespołu na 5-0. I niestety dla Ruchu mający tak wysoki wynik gospodarze wcale nie zamierzali zwalniać tempa. Kolejna okazja na bramkę po zagraniu Bancewicza, Szuszkiewicz nie trafia do siatki Cidrów. 83. minuta, jeszcze jedno natarcie Polkowiczan. Dawid Świdwa dostał piłkę od Wojciecha Galasa, wyszedł z bramki Stambuła, piłka odbija się od poprzeczki i zdaniem arbitra nie przekracza linii bramkowej. Ale na minutę przed końcem regulaminowego czasu gry gospodarze wyprowadzili kontrę, po której cieszyli się z szóstego gola. Azikiewicz dośrodkował przed bramkę Ruchu, kończył celnym uderzeniem tą akcję Dawid Świdwa, ustalając rezultat meczu na 6-0 dla Górnika Polkowice. Klęska Ruchu to ostatni dzwonek dla Radzionkowian na ratowanie trzeciej ligi. Okazja do rehabilitacji nadejdzie już za 3 dni, gdy Ruch Radzionków w sobotę podejmie Lechię Dzierżoniów.
I proszę Państwa, to już był ostatni gwizdek arbitra w tym meczu dziś.